Dzisiaj nagrywamy odcinek z Brookhaven i lajkujcie i subskrybujcie mój kanał, jeśli nie chcecie przegapić nowych filmów, no więc lecimy. Widzowie, lecimy po prostu. Zespełnimy sobie dom na początek. trzydzieści, trzydzieści trzy. Myślałem, że to ktoś ma zajęte i ma taką samą chatę, co ta, wiecie. Nawet nie wiem, co mam zespełnić. Ja żadnych domów nie chcę. Dobra, niech będzie, ja nie potrzebuję, że... Dobra, utknąłem. Właśnie zri... zriwarfuję. Zriwarfuję. Wreszcie, no i się teleportuję. Czemu to... Dobra, obszar ograniczony. Profesjonalny. Dobra, chyba jest otwarte. Garaż otworzyć. Dobra, nie. A, zapomniałem, jak się wchodzi. Te rzeczy. Dobra, polecimy samolotem w wielką podróż. Nie zmienia se skinu, widzowie, jak coś. Roś. Spełnij helikopter. Uuu. Ale to jest za premium, go to, to głupie. Ja nie mam premium nawet. No nie. To niesprawiedliwe, widzowie. Poczekajcie, nawet nie fajnie. Ale nie wiem, chyba ktoś tu robi nowy sedomek. Dobra. No i wiadomo. Nie biały. Nie biały. Czemu ja mam biały rowerek? Jasny niebieski jest najlepszy. Jasny niebieski. Wiecie, wiecie jaki był mój pierwszy kolor, który lubiłem? Żółty. Żółty to, jak miałem pięć lat, to był mój ulubiony kolor. Ale teraz niebieski. Piszcie w komentarzach, jaki wy kolor lubicie, lubicie. Mój, a zdecydowanie niebieski. Poczekajcie. Dziwne. Z dziewięć godzin coś będzie. Jakaś walka. Jakieś... Nie wiem, chyba jest będzie to w kinach. Ja chyba na tym nie będę w kinie.
Op. Nie będę okradał żadnych banków. Jeśli chcecie. Dobra, zrobię to. Kurde, najgorsze jest to, widzowie. Patrzcie. Bierzecie bombę, no i musicie jeszcze tą głupią kartę wziąć. A mogą gdzieś schować tą kartę, żeby była twardo dostępna? Bo była trudno dostępna, dziwne. No i moja kartka, moja. O nie. O! Ucieczka! Wentylacją! Ja nic nie widzę, ale ucieczka. Nikt mnie nie złapie. Dobra, jeszcze tu. Kurde. No, no i wyszliśmy. To nie jest... Ja to znałem już dawno temu, ten sekret jakiś. No metro tutaj jest. Tu, tu, szkoda, że nie da. Jaki jest taki fajny niebieski. Co to za guziki? Ja chcę mieć takie coś. <laughs> No i będzie lepiej, nie? Uuu. Dla bobasów. Niebieski, niebieski. Dobra. Opieka dzienna. Aż taka opieka, mówicie. Wow. Working. Wow. O, idziemy na to, idziemy na to. Tak. Ui. Gdzie wózek? Kurde. Przepraszam, widzowie. Co, mama?
No już, ale ja wcześniej chyba dzwonię, nie?
Serio?
No. Wcześniej jak z Olkiem gadałeś, to było zajęte. Wcześniej, przed chwilą też jakiś czas temu dzwoniłam, to nie odbierałeś, a wszystko w porządku?
Okej.
E, no, ja będę niedługo, to
Nic. Nic nie mogłem nagrać.
Czemu?
Zadzwoniłaś.
Dobra, to masz jeszcze chwilę, to rozłączę się, to sobie nagraj.